Ruszyły! Na końcu stawki Darmen zdecydowanie pozostały mocno, mocno zgrupowane. Na Palia, na drugiej pozycji galopuje Drago, Palia, Drago i na trzeciej Ahmad. tysiąc sześćset metrów do celownika, na czele stawki Drago, ale te trzy konie galopują bardzo, bardzo mocno zgrupowane. Następnie tam dalej jest Ela Rosa, Galopeja, Gryfina. Na ostatniej pozycji zdecydowanie Darmen, a na przedostatniej Wespa. I tysiąc trzysta metrów do celownika prowadzi Drago. Drago jest na czele, na drugiej pozycji jest Ahmed, na trzeciej Palia i te konie od samego początku są na czele stawki. Na czwartej pozycji Ela Rosa, tam po zewnętrznej poprawia ES-Fahan, a na ostatniej nadal galopuje Darmen. Na około siedemset metrów przed celownika na czele stawki przy bandzie jest Drago, na drugiej pozycji galopuje Ahmad i na trzeciej Palia, czyli nic się nie zmieniło. Przed wyjściem na prostą stawka zaczyna się mocno grupować, ale prowadzi nadal Drago. I wyjście na prostą, Drago przy bandzie, atakuje go Ahmad i rozpoczyna również finisz Echeta. Walka czterysta pięćdziesiąt metrów do celownika, szeroko, szeroko. Nadal na czele już w tej chwili jest Ahmad, a tam bardzo dobrze galopuje ES-Fahan oraz również bardzo dobrze Ela Rosa. Na około dwieście metrów przed celownikiem trzy konie walczą o zwycięstwo, ale najbardziej, najlepiej galopuje Ela ES-Fahan. Słabnie Ahmad. ES-Fahan razem, tu nieprawdopodobna walka jest, trzy konie walczą o prowadzenie w celowniku. ES-Fahan jest na drugiej pozycji, Ela Rosa pierwsza, Ahmad trzeci i na czwartym miejscu Wespa.